Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie test latarki UV, którą robi nasz kolega Przemek Skrzypiec. Moim zdaniem świetna robota, bardzo duża moc. Ja tutaj przygotowałem sobie już wstępnie taki tłowik z Quilla, żeby pokazać Wam, jak będzie wyglądało to utwardzenie. Posmarujemy sobie go teraz lakierem UV. Ok. Niech się nam ładnie rozleje. I teraz utwardzamy. Ok. I spójrzcie. To już jest wszystko twarde. Suche w dotyku. I tyle trwało utwardzenie takiego tłowika wykonanego z Quilla. Moim zdaniem latarki rewelacyjne. Polecam każdemu sobie taką kupić. Pokażę Wam teraz dokładnie, jak ona wygląda. Latareczka wygląda tak. Tutaj ładujemy baterię. Ten model jest akurat na zwykłe baterie lub akumulatorki. No, zakręcaj się. Ok. Do tego mamy ładowarkę i akumulatorek. Ładowarka jest na USB. I jako ciekawostka, z tej ładowarki z włożonym naładowanym akumulatorkiem możemy korzystać też jako powerbank, jak gdzieś tam nas przyciśnie, trzeba podładować telefon czy jakieś inne urządzenie. Tak czy inaczej, ja polecam ten sprzęt, jest świetny, używam go w moim warsztacie codziennie, bardzo usprawnia moją robotę. Także zapraszam wszystkich do kolegi Przemek Skrzypiec. Taki zestaw możecie sobie u niego nabyć. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być powiadomieni o kolejnych filmikach z warsztatu. No i to by było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.